Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia, jest ze mną Meser.
Siemaneczko.
Kurczę, wiesz co, mamy teraz dwa lodowe berła. Chłopie.
Będzie zimno.
Będzie zimno, ja nie mam drewna w ogóle. Mogę takie...
Potrzebujesz drewno?
Psik! O, bogowie!
Mam 8 sztuk, proszę.
Daj. Przyda się na ognisko. To będzie moje pierwsze ognisko, które postawię. Plan na dziś. Ukraść pingwinom jajko. Zrobione. Możemy kończyć.
<laughs> Dobra. Fajran.
To była Pan Kawia, był ze mną Meser. Widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem.
Bye bye.
Nie. Mamy dzisiaj bardzo ambitne plany, a mianowicie miałam zrobić sobie łapaczkę na muchy. Meser będzie szukał słoika, trzeba znaleźć koelefanta i mamy think tank.
Mamy.
<laughs> Mamy think tank.
Mamy to.
Tak, glomera nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, mam jajko, fletni nie potrzebuję i łapaczka na muchy. Bagnet. Tak. Dobra, nauczonet. Idę łapać pszczoły i idę łapać koelefanta. A ty znajdź słoik. Kurczę, teraz by było fajnie się teleportować do niej, bo pada śnieg. Ach, tutaj jest bishop w ogóle. Jakieś pająki tutaj są?
Na dole były.
Są wyżej. Ech, dobra.
Bo w domku już nie mamy chyba silku, no niestety.
Zużyłam na łapaczkę.
Dobra, potrzebuję łódkę, szybko. Bo łódkita poproszę. I wiosło.
Mam 9 dusz na razie. I tu jest potrójny kokon.
Pomóc ci, czy płynąć już?
Płyń, płyń.
Płynę.
Płyń, nie ma czasu. Ja tutaj sobie silk zdobędę.
Dawaj szyneczkę.
O, jeden leży. Chodźcie, pajączki. I mięso. I teraz wieczorem powychodzą wszystkie.
Woda, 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 woda. Tu jest woda.
O, silk. No i wypada mięso, silk nie wypada.
Niedobrze. O nie, to jest mors. Sio.
Dobra, łódka, pyk, cyk. No lanciuj.
Jajko, jak Bogol walczę z pająkiem wojownikiem w tulecytowym armorze. Ja. Dobra, ja zdekonstruuję ten kokon.
Dobra. Hopsaj, płyniemy.
Dobra, mam na łapaczkę.
Okej.
Dobra, jest git.
Czy mam dziwne przeczucie, że zaraz gdzieś koło mnie przeleci Albatros?
Nie wiem. Ale gonią mnie pszczoły, goni mnie shadow. Mam 17 pszczół. Nie wiem, chyba powinno wystarczyć. Na każdą podróż.
No całą mapę chyba 20 dusz było, ale to taką dużą chyba.
No ale wiesz, no może być gdzieś bliżej, prawda?
No, please, give me the słoik.
Dobra, jeszcze Shadow mnie atakuje.
Dobra, ile ta lampka ma procent, żeby mi nie zgasła? 14, kurczę, nie starczy mi.
Jeszcze 4 dni zimy. Możliwe, że wystarczy. Jak tak łażę codziennie, prawda, po tej mapie, no to widzę te tropy koalefanta.
No.
A jak trzeba, to nie ma.
Mhm. To nie ma.
Mamy 3 dni, żeby to zrobić. Już kurtka będzie z głowy.
Kurde, tak zawsze pełno. Chodźcie tu, gdzie jesteście, słoiki?
O, mam trop koalefanta, dobra.
Ja muszę szybko wylądować.
I paluszki w górę. Dzida w górę!
Teraz wiosło w górę, bo <laughs> muszę szybko do brzegu jedno drzewo zjarać. Może znajdę po drodze.
Jak to jest być ślepym człowiekiem? Jeszcze zgnilizna leżała na tropie.
Okej. No, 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 dawaj, dawaj do tego brzegu.
Aż on prosto łazi. Jeszcze na tej, na sawannie. Na sawannie lubię.
Szybko, drzewko, drzewko do zjarania, szybko, tu jest jakieś.
Tam. Tu.
Masz słoika?
Nie.
Kurde. Mam słonia.
Musiałem się ogrzać.
Dobra, i mam 3 nietoperze.
O.
No, duszę. Jesteś może na brzegu?
Tak jest.
To chodź słonia zabić.
A gdzie ty jesteś? Ty jesteś...
Niedaleko.
Daleko jesteś ode mnie.
A, ty aż tam jesteś.
Mhm, musiałem szybko się ogrzać.
A, bo te strzałki miałeś. A, dobra, nie masz strzałek.
Nie, nie mam strzałek. Poszły na tego. Poszły na brzydala.
Poczekam, aż słonik uśnie.
To jest dramat.
No to jest dramat.
Dajcie mi słoik. Proszę grzecznie. Nie, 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 nie rozwalaj się od skałki, proszę cię.
Ale mam za to słonik.
Słonik jest, ale słoik nie ma.
Tak.
Może słonik będzie miał słoik.
Mhm. Nasrał. Ja mam nadzieję, że uśnie, no to go capnę.
No mam nadzieję, że w tym następnym dniu znajdę już słoik, bo jak nie, to się załamię.
I ten słonik sobie idzie. O! Udało się zaatakować go.
Czy od gwiazdki ogrzewającej łódka może mi się spalić?
Tak.
To dobrze.
To dobrze.
<laughs> Dlatego rozpaliłem ją obok.
Dobra, zabijam słonia, mam trąbę. A jak tam twoje poszukiwania?
Mokre.
Mokre. Mam 15 dużego mięsa.
Co to jest? Co to jest? Czy to jest słoik? Chyba widzę słoik.
Dobra. O.
Kurczę. Dzień, dawaj mi dzień szybko. Albo sobie rozpalę drugą gwiazdkę, ale jeszcze się upewnię, czy to jest słoik.
Nakarmiłam właśnie swoje złe pszczoły mięsem.
Kurde. Aha. Kurde, to nie jest słoik, to jest glut zielony.
O nie, meser.
Ach.
Mamy 2 dni.
Wiem. I'm trying, I'm trying. Mam 16% wiosła, na szczęście mam drewno na wiosło.
O bogowie.
Na szczęście mam.
One eternity later.
Rau, rau, rau. Kurde, w końcu.
Masz słoik.
Czekaj.
No to zasuwaj tutaj do mnie. Damy radę, aby tylko deszcz nie zaczął padać z samego rana.
No.
Dobra, pochodnia na łapę. Pochodnia, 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 pochodnia. Biegnę, pędzę, lecę.
No to dawaj, jesteś już tutaj, no, po drodze do bazy.
No, drzewo.
Czekaj, ile ty tego słoika szukałeś? 4 dni?
No. To jest dramat.
Bo się go nie naucz ze szczęścia.
Nie, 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 nie. To byłoby najgorsze.
Dobra, dawaj słoja. Message in the bottle.
Here we go again.
Ja.
Mogę się w końcu ogrzać i wysuszyć.
O, panie. 19 dusz na to potrzebuję.
O kurde.
Dwie Nie, wiesz co, Meser? Wait, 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 wait.
Chodź tu szybko do mnie.
Daj mi patyki, żebym miała na pochodnie czy coś.
Czekaj, to...
O, dziękuję, pochodnia.
Proszę.
4%.
Nie, tu masz patyki.
Dobra. I daj mi 2 drewna.
Kurczę, mam jeden. Już, gdzie jest moja siekiera?
Żebym miała na ognisko. Żeby nie zamarznąć.
Proszę. Jedno i drugie. Szyszkę wzięłaś. O.
Dobra, 9% latarni. Siema krababcia. Dzień dobry.
<laughs>
Dzień dobry, jestem u krababci.
Nie, znikła! I światło z tobą znikło. Dobra, ale
<laughs> Musisz sobie poradzić.
dam radę. Akurat się dzień zaczął. Uff.
Mam nadzieję, że zaraz zacznie padać śnieg.
Ja też mam taką nadzieję. To zawsze pod koniec zimy pada. Musi.
Musi.
Nie ma w ogóle o czym dyskutować. On musi zacząć padać.
Cześć, babciu.
Babcia, babciu, babciu do domu. <clears throat> To mi daj.
Ej, to ja już jej te wodorosty pozawieszam.
Dobra. Kurde. Same fioletowe buty i jakieś ciuchy mi wypadają.
A ja mogę pszczoły zamordować? I na powrót.
Nie.
6 dusz tylko. Meser, to jest taniutka podróż.
Dobra cena.
No. Jeszcze tylko śnieg powinien padać. O bogowie, jak ona się schowa wieczorem do tej swojej głupiej chaty. Dobra, to teraz ja czekam, aż zacznie padać śnieg.
I tak wszystko będzie na mnie.
<laughs> Przeganiam ją.
<laughs>
Nie. Zostajesz tu.
A to się tak da?
No, drogę jej zagracam.
Aha.
Idź se stąd.
Okej.
Idź se stąd. Spadaj. Spadaj. No nie, no nie damy rady.
Nie chcę padać.
Jeden dzień do wiosny.
No, znając życie, śnieg zacznie padać w nocy, nie?
No ja na razie tutaj babcię przeganiam. Idź se na drugi koniec mapy. Spadaj.
No.
Nie, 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 nie nap time. Spadaj, babka. Możesz sobie weź to ognisko. Dobra, nie weźmie. O nie, no i nie dam rady.
Smuteczek.
Chyba że teraz w tym momencie zacznie padać
Deszcz. <laughs>
deszcz. Nie. O nie. Mission failed.
<laughs>
Wychodzi na to, że niestety nie wszystko musi nam się udawać. No nic, parasol dostanie.
I wanna die.
No i dzień dobry, wiosno.
Not good.
Ech, ale powiesiłam jej wodorosty. W sumie mogę je sama sobie zjeść.
Możesz.
No. Mniam, mniam, suszone wodorosty. Jednego questa zrobiłam. Mogę tego lure planta jej rozwalić.
Pyszniutko. O.
No nic, to w tym momencie będziemy kończyć dzisiejszy epizod. Był ze mną Meser.
Byłem, płakałem.
Chcieliśmy być cwanymi cwaniakami i no, zrobić chociaż jednego questa krababci. W zasadzie to zrobiłam dwa. Dostałam spławik, możemy ryby łowić. <laughs> W przyszłym...
<clears throat> Ryby łowić.
Co?
<laughs>
Tak, będziemy ryby łowić. Więc to byłam ja, Pan Kawia, był ze mną Meser.
Bye.
I widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!